Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanału LahnCore. No i jako że mamy teraz y, Termian Beach Event, y, czyli związane z rybeczkami na dwa tygodnie, tak więc wydaje mi się, że jest najwyższa pora, żeby zrobić poradnik o fishingu. Tak, Alex, ty to lubisz, nie? Rybki, rybki, tak, life skill, tak więc e, generalnie fishing, wiadomo, łowienie ryb. E, generalnie jest to e, typowo awkowa e, czynność, generalnie ja przynajmniej tak stosuję, można również aktywnie, jest nieco szybciej, powiem szczerze, że no, nie ma za bardzo z tego zarobku porównując do gatheringu, e, farmingu czy do barteru, nie można tego porównać, ale jest to e, fajny life skill, jeżeli musimy odejść od komputera e, na dłuższy czas, jeżeli mamy dobrze ustawione wszystko, to możemy troszeczkę zarobić, a przydaje się na takich eventach e, jak właśnie teraz te rybki, bo można sobie zdobyć właśnie ryby koi, które są przez dwa tygodnie aktualnie. Tak więc zaczynamy. Generalnie e, im wyższy macie level, no tutaj możecie sobie zobaczyć fishing, e, to dostajemy różne opcje. Generalnie łowimy również na morzu, e, są tak zwane hotspoty. I jeżeli widzimy hotspota, to na pewno będziemy widzieć e, złote rybki, które można po prostu zebrać. E, Im wyższy ten level, tym więcej tych hotspotów będziemy widzieć i będziemy mogli o wiele częściej e, łowić odpowiednie ryby. Teraz e, odpowiednia wędka to też jest e, poważny wybór, ponieważ no, trzeba troszeczkę zainwestować, chociaż dla nowych może to być e, troszeczkę pieniędzy wydane, dla osób, które już grają, no to taka wędka to nie wydaje mi się, żeby był problem. Tak więc zobaczmy sobie wędki, Fishing Tools. I tutaj mamy wszystkie wędeczki. Triple Float Fishing Rod. Y, Jest to generalnie wędka, y, która daje nam nieco więcej szans, żeby złowić lepszą rybę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Y, Dodatkowo daje fishing plus pięć, bo mamy taką statystykę tutaj też. Czyli fishing. Im więcej mamy tych poziomów, maksymalnie pięć, tym szybciej wyławiamy ryby. To jest dość ważne. I niektóre z tych wędek, tak jak przed chwilą powiedziałem, ta jedna wędka daje nam właśnie fishing pięć, czyli nie musimy w zasadzie nic ubierać. Generalnie jest to wybór tylko e, polecałbym dla początkujących w zasadzie i Alex tu się ze mną zgadza, czyli jeżeli nie mamy w żaden sposób e, wbić tego fishingu pięć, no to ta wędka e, zwykle jest tania, ale z racji tego, że jest event, no to teraz troszeczkę podbiła się cena nawet dwukrotnie, tak więc nie ma co się dziwić. Kolejna wędka to jest raczej wędka, której się rzadko używa, chyba że no, macie jakieś szczęście i po prostu wbiliście taką, a nie inną, czyli Media Fishing Rod zwiększa szanse na e, złowienie rzadkich ryb. Czyli rzadkie ryby, generalnie y, mamy różne kategorie ryb, bo są białe, zielone, niebieskie oraz złote. Oraz y, niedawno doszło jeszcze dodatkowe, pomarańczowe, one są mega rzadkie. Za chwilę do tego dojdziemy. No i tutaj mamy szansę, że zwiększa nam szansę po prostu na złowienie lepszych ryb, tylko że no, robienie takiej wędki to według mnie bez sensu, ponieważ sami możecie zobaczyć, że na plus sześć, na plus siedem nie ma żadnej różnicy, jeżeli chodzi o durability wędki, bo to też jest ważne, zaraz powiem, o co chodzi. No ale między sześć a plus siedem, nawet plus osiem, no to dalej jest ta szansa trzy procent, tak więc to nie zmienia y, zbyt dużo. Jedynie na plus dziewięć i plus dziesięć jest no pięć procent szans, ale co to jest pięć procent w zasadzie? Lepiej to przeznaczyć na coś innego. Jedna z lepszych yy, wyjść jest na przykład Etheria Fishing Rod, yy, która ma wysoką, wysokie durability. Durability charakteryzuje się tym, że jeżeli wyławiamy rybę, to te durability spada i w zależności od tego, ile mamy, tak długo możemy łowić. Jest to szczególnie ważne dla osób, które chcą zostawić komputer na nieco dłużej, powiedzmy przez noc, no to żeby te durability, żeby postać potrafiła łowić przez tak długi czas, potrzebna jest dobra wędka. No i im ją bardziej enchantujemy, tym więcej mamy durability, jeżeli chodzi o Etheria Fishing Rod, i to jest jedyna jej zaleta, czyli można bardzo długo na niej łowić. Yy, kolejna wędka, kurde, usunąłem to, niestety. Kolejna wędka, jedna z lepszych mi się wydaje, bo Balenos Fishing Rod i to jest moja ulubiona. Yy, no bo generalnie ja używam łowienia tylko do awku, czyli jeżeli muszę wyjść gdzieś albo nie będzie mnie przez dłuższy czas, śpię, no to po prostu zakładam tą wędeczkę i jak możecie zobaczyć, auto fishing time jest minus dwadzieścia procent na plus osiem, gdzie na plus dziesięć jest minus dwadzieścia pięć procent, no jest to najwyższa statystyka i wydaje mi się, że jest to najlepsza wędeczka. Przy okazji jest też zwiększony durability, tak więc możecie zobaczyć sto durability i to jest naprawdę dość sporo. No ale w porównaniu do Aferii, no tu jest różnica pięćdziesiąt, ale za chwilę wam powiem taki tryczek, jak to wygląda, żeby po prostu yy, mieć właśnie wędkę Balenos Fishing Rod oraz żeby ją utrzymać dłużej. Jest to tak zwane, hmm, chyba mam tą część, zaraz zobaczę, branding, o, item Brand Spellstone. Wydaje mi się, że możecie to zdobyć przez y, Pearl Shop, ale mi się udało to właśnie przez event y, trafić, tak więc jak możecie zobaczyć, y, naprawa kosztuje trzydzieści trzy procent mniej, to akurat najmniej nas interesuje, ale durability consumption by fifty percent, czyli zużycie durability jest zmniejszone o pięćdziesiąt procent. Przetestowałem to i na przykład przez dziesięć godzin swoją wędkę Balenos plus dziesięć yy, Gdzie ona jest w rękach mam. Plus, e, Balenos plus dziesięć wystarcza na te dziesięć godzin spokojnie i zostało mi jeszcze czterdzieści durability, tak więc mógłbym spokojnie w zasadzie robić i dwadzieścia cztery godziny, e, łowiąc rybki. A więc e, szczególnie polecam właśnie Balenoska. E, no i zbrandować. E, dzięki temu właśnie te durability będzie się e, o wiele mniej, będzie o wiele mniejsza szansa, żeby się zmniejszała. Kolejna rzecz to są właśnie spławiki. E, są w zasadzie dwa, czyli Ash, Trout, y, Ash Tree Float oraz y, Maple Float. Jak możecie zobaczyć, jeden daje Catch Big Fish siedem procent na plus sześć, a tutaj jest Catch Rare Fish plus trzy procent. Czym on się różni? Generalnie najlepsza jest ten Maple Float, ale niestety będziecie musieli mieć wysoki level, bo Artisan jeden, jeżeli chodzi o fishing. Na Ash Tree Float będziecie mogli używać yy, mając tylko profesjonala, tak więc yy, generalnie najlepiej używać Catch Rare Fish mimo wszystko, ten Maple Float, bo Ash Tree daje tylko do Big Fish, a tutaj chodzi o wielkość ryby, a nie o jej jakość. Yy, w przeciwieństwie do Maple Float, bo Maple Float zwiększa wam szansę, żeby dostać tą lepszą rybę, czyli złotą. E, Do pomarańczowej niestety to nie działa, bo tutaj jest potrzebna masterka. Ale do złotej właśnie Maple Float jest najlepszy, no bo daje zawsze te trzy procent więcej. Im więcej tego R N G macie na, po swojej stronie, tym lepiej, tak więc tak to wygląda. E, Dodatkowo jest jeszcze właśnie, tak jak mówiłem, pomarańczowe rybki, czyli im większy macie fishing oraz tą masterkę, tutaj możemy sobie zobaczyć, nie tutaj. Czyli mam teraz masterki trzysta dwadzieścia procent i jak możecie zobaczyć, to się nazywa Price Catch e, Fish Rate, czyli ja mam w tym momencie osiem dziesiątych procent, żeby e, złapać tą rybkę i ta ryba e, kosztuje między milion a dziesięć milionów. Jest również ryba, która jest y, warta sto milionów, ale tutaj musicie używać harpuna i po prostu wypłynąć głęboko w morze i wtedy dopiero można. Ja niestety nie robiłem tego nigdy, nie interesowało mnie to, tak więc no niestety nie podpowiem, jeżeli o to chodzi. Generalnie jest to poradnik dla początkujących, tak więc postaram się obgadać wszystko, żeby działało wam na początku prawidłowo, żebyście wybrali odpo- odpowiednią wędkę, tak więc jak do tej pory mówiliśmy, jeżeli jesteście początkujący, najlepiej używać właśnie Triple Float Fishing Rod e, lub Etheria Fishing Rod. Wydaje mi się, że tutaj potrzebujecie Skillet pięć do tej złotej, tak więc no musicie zacząć od Etheria Fishing Rod. Generalnie warto e, dołączyć do klanu, bo wtedy macie takie coś jak bufki. Mm, tutaj. E, czyli na przykład jeżeli gildia ma fishing level plus trzy, tak więc bardzo łatwo wbijacie sobie e, poziom e, trzeci i macie takie coś jak ubranko e, Silver Embroidered Fisher Clothes, to możecie sobie znaleźć na rynku. Wydaje mi się, że to będzie tanie. Armor, e, Functional Clothes i tutaj szukacie związane z fishingiem.
Czyli zobaczmy sobie y, Fishing Claws i zobaczmy sobie plus dwa. Aktualnie nie ma, tak więc możecie sobie kupić plus jeden i po prostu zenchantować na plus dwa. Tak więc między dwa a plus trzy nie ma różnicy, tylko po prostu więcej fishing expa jest. Byście musieli mieć na e, plus pięć, tak więc po prostu plus dwa sobie kupcie. E, dołączcie do gildii, która ma fishing plus trzy i macie non-stop właśnie ten pasek zapełniony. Czyli będziecie bardzo szybko e, łapać e, rybki. Dobra, czyli mamy omówione mm, wędki, spławiki, tak więc przechodzimy dalej. Generalnie y, łowienie się stosuje do A F K fishingu, no można aktywnie, ale to się wypływa wtedy właśnie w morze i się szuka hotspotów. Ale przejdźmy na razie do A F K fishingu, y, żeby zobaczyć, jak to działa y, przy tym evencie, bo teraz mamy event. Tak więc po prostu wiele osób zostawia komputer afkując i warto, żeby to było właśnie jak najszybciej łowiło. Tak więc zobaczymy sobie y, przy morzu. Na chwilę wam pokażę. Dobra, może to nie jest morze, <laughs> tak, Alex ma rację, to jest tylko yy, rzeczka, tak więc podchodzimy do rzeczki, zakładamy sobie yy, właśnie sprzęcik, czyli yy, wędkę, no i tutaj mamy takie opcje, czyli Fishing Resources, yy, no i rodzaje rybek. Generalnie warto sobie zaznaczyć to, czyli do not board other adventurer ships. W innym wypadku może się okazać, że ktoś was weźmie yy, łodzią i po prostu was wywali gdzieś tam lub po prostu zabije. No bo teraz mamy safe zone, ale zdarzały się opcje, kiedy tego nie było jeszcze tej opcji, że po prostu ktoś was zabrał e, tratwą i <laughs> gdzieś tam zabił, czy wysłał kurde w taki zakątek, że potem był problem właśnie wrócić. Fishing Resources Abundant to oznacza, ile jest e, ryb mniej więcej w tej okolicy, tak więc jeżeli zaczynamy łowić, no to musimy odczekać, zanim pojawi się ryba. I teraz, jeżeli jest abundant, to jest to najszybsza e, opcja, czyli najszybciej będzie ryba, najszybciej nam się po prostu ryba złapie, tak więc będziemy mogli zacząć taką minigierkę i ewentualnie tą rybę złapać. Kolejna rzecz to jest, e, jakie ryby chcemy usuwać automatycznie, to jest głównie potrzebne do A F K fishingu. W zależności od tego, jaki mamy fishing level, to będziemy mogli y, coraz większe kategorie ryb y, po prostu automatycznie usuwać, czyli ja sobie ustawiam na niebieskie, tak więc do niebieskich automatycznie będą usuwane e, ryby, czyli nie będą zbierane, czyli dopiero od złotego, same złote, jak możecie tutaj zobaczyć, będzie łapane. Tak więc jak widzicie, bardzo szybko mi się ryba e, złapała. Póki co na spławik i teraz musimy ją złapać, czyli wygrać małą minigierkę. Najpierw zaczynamy od tej minigry, jeżeli trafimy na sto procent, to wtedy automatycznie kończymy całą minigierkę. Nie udało się, tak więc musimy po prostu sekwencję klawiszy ułożyć.
I złapaliśmy jakoś tam dziadostwo, czyli to jest Snapped Rope, to można po prostu zbierać i wymierać na y, silver, tak więc pierdoła. I tak to po prostu wygląda. To jest aktualnie e, aktywny fishing, bo po prostu sam kliknąłem na spację i zaczęło się e, minigierka, która e, zakończyła się sukcesem. No wiadomo, nie ryba się trafiła. Nie śmiej się, Alex. A trafię teraz rybę, zobaczysz. Ale jest też opcja, e, żeby był e, A F K fishing. I teraz jeżeli pojawi się e, szansa, żeby odpalić minigierkę, mogę to zostawić. I w zależności od tego, jak, em, jaką mam wędkę i inne bonusy, tym szybciej się automatycznie ta ryba złowi. Tak więc zobaczmy, co, jaka jest możliwość. Czyli generalnie od pojawienia się właśnie tego, że ryba się złapała, ale jeszcze nie jest wyłowiona, trwa to trzy minuty, czyli po trzech minutach automatycznie postać ją wyłowi. Można to skrócić, mając tą wędkę, czyli ten Balenos Fishing Rod, zmniejsza to o dwadzieścia pięć procent. Dodatkowo jest pet, na przykład ten, który zmniejsza auto fishing. Jest to też około dwadzieścia pięć procent lub dwadzieścia procent, tak więc tu jest już czterdzieści pięć procent obniżenia. Generalnie można dorwać się do pięćdziesięciu procent, mi się wydaje. Czyli zamiast trzech minut oczekiwania jest to półtorej minuty. Można to też zrobić właśnie tym buffkiem Chilled Coconut Cocktail, który zmniejsza auto fishing time jeszcze o pięć procent, tak więc mamy te pięćdziesiąt procent osiągnięte i to jest chyba maksymalny pułap, mi się wydaje. I wtedy, jeżeli nie kliknę spacji, nic nie będę robił na awku, to automatycznie postać mi wyłowi tą rybkę po półtorej minuty. I to jest generalnie wszystko, co powinniście wiedzieć o A F K fishingu, no bo ponieważ teraz nie musimy nic robić, postać po prostu po półtorej minuty wyłowi rybę, cokolwiek by to było, jeżeli ryba będzie miała mniejszy niż złoty grade, no to po prostu zostanie usunięta. Jedynie takie śmieciowe rzeczy jak ten rope zostaną mimo wszystko wyłowione, tego się nie da zmienić. I wszystko. No jedynie musimy patrzeć właśnie na durability. Tak jak widzicie, się zmniejszyło teraz. Tak samo jeżeli chodzi o Ash Tree Float, też się zmniejszyło bodajże o jeden. I chyba to wszystko, jeżeli chodzi o łowienie e, A F K fishing. Tak więc zobaczmy sobie jeszcze, co to są te hotspoty, ale to będę musiał wypłynąć na morze. Tak więc widzimy się za chwilkę. Kurde, Alex, spadaj, nie będzie żadnego barter. Eee, dobra, wracamy. Tu mnie już tutaj przeszkadza, kurde. No już chciałby barterować, widzi statki. Alex, ale nie. Najpierw zobaczymy sobie, jak wygląda hotspot. Czyli tak wygląda hotspot, którego musimy e, znaleźć. I w tym miejscu możemy sobie łowić złote ryby. Tak więc możemy sobie tu zaparkować statek.
Wyciągamy sobie wędeczkę, powiedzmy tą. I sobie zaczynamy łowić. Generalnie w tym miejscu jest sto procent szans, że wypadnie złota rybka. Zależy od tego, jaka skacze. Można po prostu wypatrzyć, jaka to jest ryba. I dzięki temu po prostu będziemy mogli, dopóki ten hotspot istnieje, wyciągać tylko i wyłącznie te złote rybki. A więc spróbujemy sobie wyciągnąć chociaż jedną, żeby wam pokazać. W międzyczasie chciałem jeszcze coś powiedzieć. A tak, krzesełko. Jest jeszcze możliwość kupienia sobie krzesełka. Ono się nazywa Krios Fishing Chair i daje masterkę plus sto. Dzięki temu mamy troszeczkę więcej szans, żeby zdobyć yy, właśnie te pomarańczowe rybki. Chociaż generalnie, no nie wiem, czy się opłaca w ogóle robić masterkę powyżej właśnie tego krzesełka. Yy, chyba lepiej jednak trzymać te ubranko, bo można też ubranko pod mastery. No dobra, wyciągnijmy sobie najpierw rybkę. Tam więc jak możecie zobaczyć, minigierka jest dłuższa. Tam więc to oznacza, że będzie złota rybka. Jest. I to jest Spotted Sea Bass. I możemy jechać dalej. Generalnie zależy, jak długo ten hotspot trzyma i ile osób. O, coś się stało? A nie, dobra, jest dobrze. E, czasami może podpłynąć do was jeszcze jeden statek czy dwa i wtedy lub z kimś możecie płynąć. No i ten hotspot będzie szybko znikał, tak więc jeżeli jeden jest zrobiony, no to powinniście szukać kolejnego. Generalnie można w tym miejscu szukać hotspotów i w zależności od tego, jaki macie level fishingu, tyle hotspotów będziecie widzieć, bo jeżeli macie niski, to nie będziecie widzieć tego hotspota, ale możecie mieć znajomego, który ma wysoki, wam powie, że tutaj jest hotspot, to taki pro tip, że tutaj jest hotspot, powiedzmy po lewej stronie od statku, zatrzyma wam statek, no i stąd możecie łowić. Nie musicie widzieć tego hotspota, ale jeżeli wam ktoś podpowie, to możecie z niego łowić. No i generalnie, jeżeli... O, chyba tu parkuje? Nie. A jednak. Czyli też będzie łowił ze mną. Tak mi się wydaje. Spoko. A więc wyłówmy sobie jeszcze jedną. Dobra. Dobra, tak więc to wygląda. Zostawię mu resztę tego hotspota. W zasadzie nie chcę łowić tych rybek więcej. I tak to wygląda. To jest aktywne łowienie, tak więc jak możecie zobaczyć, te złote rybki kosztują o wiele więcej, bo ta sto czterdzieści tysięcy, ta sto tysięcy, w zależności co traficie, takie mogą być rybki. A jak się możesz na tym zająć, to wydaje mi się, że z dwadzieścia trzydzieści bilionów, yy, bilionów, kurde, chciałbym tyle, Alex, nie? No, chciałbym, żeby tyle było złowienia. dwadzieścia trzydzieści milionów na godzinę, jeżeli dobrze traficie, to powinniście zarobić, tak więc no, dupy to nie urywa, ale no, jeżeli nie macie nic innego ciekawego do roboty, to możecie się tym zająć.
Tak więc podsumowując wszystko, e, generalnie potrzebujecie e, fishing mastery, no to wiadomo, trzeba po prostu łowić. Zaczynacie sobie od Etheria Fishing Rod plus e, ubranko plus dwa, to nie jest duży koszt. Możecie sobie sami zrobić szesnaście milionów, to podejrzewam, że nawet początkujący będzie miał. E, ta e, nie jest też droga e, wędka. Potem przeskakujecie najszybciej jak to możliwe na Balenos Fishing Rod, jeżeli chcecie e, po prostu awkować przy tej e, czynności, bo to zmniejsza wam autofishing. Dodatkowo możecie korzystać właśnie z tego buffa, czyli Coconut Cocktail. E, No i oraz pet, który ma e, opcję Special Auto Fishing Time. To jest w zasadzie pay to win, ale jeżeli e, macie troszeczkę pieniędzy, a aktualnie jest taki pet, to warto go kupić. Wydaje mi się, że e, tysiąc sto pereł to kosztuje, jak macie z promocją, to może i osiemset wy wyciągniecie, tak więc niedrogie, a może wam się przydać. No i ten autofishing jest już od tieru jedynki taki sam, tak więc nie trzeba levelować takiego peta. Potem możecie przeskoczyć na Maple Float, który da wam nieco więcej właśnie szans do tych rare fish, czyli do złotych. trzy procent zawsze to jest trzy procent dla was po waszej stronie. I tak będzie wyglądało wasze łowienie. Dodatkowo jeszcze na samym końcu e, Ancient Relic Crystal Shard. Wypadają takie rzeczy, to generalnie powinniście e, w takim miejscu jak na przykład e, koło Heidel łowić tutaj, czyli przy jeziorze, bo to jest różnica, czy łowicie na morzu, czy e, na jeziorze, czyli e, no <clears throat> przy, przy ziemi powiedzmy, jeśli tak wyrażę, brakuje mi słowa. E, Ale jest taka jedna miejscówka, gdzie ta szansa na te Ancient Reliki, bo to też jest dobry zarobek, bo taki jeden relik kosztuje około, no teraz dziewięćset dziesięć tysięcy z racji tego, że jest fishing, ale zwykle kosztuje półtorej miliona. Fishing event mam na myśli, jest aktualnie, dlatego ta cena spadła. I generalnie warto, jeżeli ktoś chce Ancient Reliki łowić, warto iść do tej miejscówki, czyli Tooth Fairy Cabin. I tutaj jest generalnie, tak przynajmniej mówią i z tego co ja sprawdzałem, faktycznie tak jest, większa szansa właśnie, żeby te reliki wypadały. To też taki protip na samym końcu, tak więc jeżeli ktoś dotarł do tego miejsca, no to będzie wiedział. Tak więc wydaje mi się, że jest wszystko omówione. Mam nadzieję, że jasno i klarownie będziecie mogli rozpocząć swoją podróż czy przygodę w stronę fishingu. No i życzę Wam powodzenia, jeżeli chodzi o ten event, no bo warto sobie łowić aktualnie. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało walcie w komentarzach, bo mogłem zapomnieć. Tak, Alex, ja zawsze zapominam, czegoś nie dopowiadam, ale wydaje mi się, że to już po prostu tak zostanie i zawsze ktoś będzie coś dopowiadał, tak więc e, bardzo proszę, jeżeli o czymś zapomniałem, podepnę e, komentarz i zostanie to dla potomnych. Tak więc dziękuję bardzo i do zobaczenia. Yo, yo. Tak, tak, masz już kompa, barteruj sobie.